CAN AM Maverick X trzy w roczniku dwa tysiące dwudziestym szóstym w wersji prawej X R C, lewej X R S. Prawa wersja najbogaciej, że tak powiem, wyposażona, ma wzmocnienie klatki z przodu, ma, e, wyciągarkę w zestawie, zderzak, nie ma za to Smart Shocks. E, piękny zielony kolor, oczywiście potężny skok zawieszenia. Zawieszenie mamy Foxa, X R C, zielony kolor, bedlock, zobaczcie, także jest w kolorze malowania Mavericka. Wygląda to naprawdę nieziemsko. Nawigacja, duży kolorowy ekran, mały czytelny ekranik. Oczywiście wielofunkcyjna kierownica, wygodne fotele, dach, lusterko centralne, nowe światełka przednie. No i X R S-ik. X R S-ik nie ma wyciągarki, nie ma przedniego wzmocnienia ramy. Inna oponka, oczywiście też bedlock, mamy tutaj też Foxa, ale na Smart Shocku, czyli aktywne zawieszenie, navy blue kolorek, tak jak Maverick R K. No ja osobiście mimo wszystko wolę chyba X trzy, yy, przez tą skrzynię. Mimo wszystko, że ten pasek się potrafi co jakiś czas zużywać, to jak dla mnie daje troszeczkę fajniejsze, yy, że tak powiem, odczucia z jazdy. Oczywiście też w środku kolorowy ekran, wielofunkcyjna kierownica. Oba mają ponad dwieście koni. Możecie zobaczyć, prezentują się naprawdę, naprawdę zacnie. Najmocniejsze, najnowsze, najlepsze od Can-Ama w A T V Dealers z dostawą pod dom. Zapraszamy serdecznie.